Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dober večer. Živjo.
Cieszę się, że cię tutaj widzę.
Nice to see you here. Poza tym, że mamy tutaj właściciela baru, czyli Matiasza, szczęśliwie spotkałam tu też mojego kolegę Jakoba i przynajmniej będę miała z kim zagrać w karty. Może to przywitanie wydawało wam się trochę mało wylewne, ale szczęśliwie ludzie w tym regionie, <laughs> podobnie jak ja, nie mają w zwyczaju padać sobie w ramiona, ale życzliwość wyrażają na wiele innych sposobów, chociażby rozmową. Z mojego doświadczenia Słoweńcy bardzo szybko są w stanie wejść w taką zaangażowaną relację, jak się ma z nimi coś wspólnego.
Czego się napijesz?
Kaj ti lahko postrežem?
Cappuccino?
Cappuccino.
Cappuccino.
Ja, enkrat, prosim.
Evo.
So for how long you've been running this bar?
Jak długo prowadzisz ten bar? Otworzyliśmy go 22 lipca 1991 roku, parę dni po tym, jak Słowenia zdecydowała, że nie będzie już częścią Jugosławii.
We opened this bar 22nd of July 1991 when Slovenia decided to be not more the part of Yugoslavia.
Od tego czasu pracujemy bez przerwy i mam nadzieję, że dalej też tak będzie.
And since 91 we work sometime more.
Would you like to join me at the table and maybe play cards?
Chcesz usiąść i pograć ze mną w karty? Pewnie.
Okej. Zagramy takimi specjalnymi kartami do Taroka, który ma bardzo skomplikowane zasady i powiedziałabym, że to jest trochę taki brydż na sterydach. Często widuję w Słowenii, jak ludzie grają w barach w karty. Zdarzyło mi się też widzieć ludzi grających w szachy, zdarzyło mi się widzieć ludzi czytających gazety. Natomiast rzeczywiście oni kochają grać w różne gry karciane, które są tarokiem albo wariacją na temat. Bardzo tradycyjna gra. Is that kind of a tendency or a trend that young people from smaller towns or villages leave and go to bigger cities?
W Kropie nie ma zbyt wielu młodych ludzi. Czy myślisz, że w Słowenii jest taki trend, że młodzi wyjeżdżają z wiosek i małych miejscowości do większych miast?
Yeah, they would like to usually go for school.
Zgadza się.
They go to Ljubljana or depends if they study or go to high school.
Wyjeżdżają tam już do liceum, a potem zostają na studia.
For a Polish person, most likely Kropa would be considered suburbia of Kranj.
Dla Polaków Kropa mogłaby być postrzegana jako przedmieście albo sypialnia Kranju. Codzienne dojazdy 25 kilometrów do pracy czy szkoły to dla nas normalna rzecz.
Since for us, like, I don't know, 25 kilometer radius is still not that far.
U nas każde miasteczko czy wioska ma inny styl życia i 20 kilometrów dalej jest już zupełnie inne miejsce niż to, które znamy.
Here, as soon as it's a new town, it can have a different way of life, basically. 20 kilometers can be considered far for us, or I mean, it's another place.
Słoweńcy naprawdę inaczej odbierają odległości. To by było chyba raczej niewyobrażalne, żeby mieszkając w Kropie de facto 30 parę minut samochodem od Lublany albo 40 parę minut pociągiem dojeżdżać codziennie w tej nazad. Okay, since I'm apparently losing badly and I don't know how to lose, I will just leave.
Wygląda na to, że poważnie przegrywam, a ponieważ nie umiem przegrywać, to chyba się pożegnam.
Okay, hvala lepa, see you around, Kropa and everything.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia w okolicy.
Bye.
Do zobaczenia.
Yeah.
Adio.
Nasvidenje.